Co tam koty? <laughs> Ale pogoda. <laughs> No cześć, słuchajcie, ja po prostu ostatnio tak totalnie nie mam czasu. Mam taki zapierdziel w robocie i w ogóle ze wszystkim się strasznie wszystkiego ostatnio nakićkało. Nie wiem, to chyba tak u wszystkich ostatnio jest, <laughs> bo co gdzie nie wejdę, to wszędzie pusto, nikogo nie ma i po prostu jakieś totalne zawirowania. <clears throat> Do tego jeszcze te powodzie. U nas dla odmiany susza. Ja teraz wyjeżdżam w tym tygodniu służbowo do Porto. Może będę mogła tam coś nagrać, ale wątpię, bo po prostu prawdopodobnie będziemy mieli tyle roboty, że e, <laughs> nie pooglądam sobie tego Porto, a na pewno nie napiję się Porto. Więc jak wrócę, to postaram się coś nagrać. A na razie robię Wam szybką nagrywkę telefonem, e, bo ostatnio <laughs> napisało do mnie chyba pięć czy sześć osób. E, no i jakość będzie wiadomo. E, ale coś tam będzie widać. A co u nas słychać? No koty, <laughs> jak widać, po prostu jest totalna demolka. Tutaj już chyba po F I P-ie nie ma śladu, tfu tfu odpukać. Skończyliśmy w sierpniu terapię <laughs> i teraz jeszcze zostały nam dwa miesiące obserwacji, bo już jeden miesiąc przeleciał. Urosły kosmicznie. Mały kot waży już chyba z pięć kilo, <laughs> a ma dopiero dziewięć miesięcy, więc jeszcze z pół roku będzie rósł. O matko, to będzie mały, a jednak jakby duży. No tak. E, z ciekawszych rzeczy, o proszę, zamieniliśmy stół, który, e, jak wiecie, nie był nigdy używany jak stół. Kiedyś w jakichś zamierzchłych czasach, jak dzieciaki pewnie były mniejsze, to był pewnie używany jako stół. Ale zamieniliśmy stół na taką wyspę z Ikei i powiem Wam, że jak za tę cenę, to ona jest naprawdę tfu tfu odpukać. Całkiem niezłej jakości, a przynajmniej taka się wydaje. Ma tutaj dużo miejsca z boku, <laughs> więc wszystkie rzeczy mogły tutaj wjechać. Kotu się bardzo podoba, bo w tym pojemniku, w tym pudełku, koszyku właściwie, no widzicie, słownik zubożał, są jego wszystkie smaczki. Tak, tam są twoje smaczki. I on tutaj może sobie czasem wykonać właśnie samoobsługę. Też zmniejszył się pieprznik na stole. O, widzicie, bardzo realistyczne jest to wideo. Patrzcie, jakie okruchy. To pewnie też kotek sobie coś upolował i spożył, bo najlepiej się spożywa na wyspie. Morcik jest bardzo nieszczęśliwy, bo Morcik chciałby na wolność. No więc tak, kociaki uciekły. Uciekły, Jezu, urosły. Kociaki urosły i już są takimi kocimi nastolatkami. Tutaj odrobina zmian. Tutaj pieprznik, no zobaczcie. Widzieliście, że u mnie nawet jak były te realistyczne piątki, to to jakoś wyglądało A teraz po prostu mam e, kryzys, kryzys w domu, po prostu dramat. <clears throat> Ogród jest po prostu zostawiony totalnie sam sobie. <laughs> Zrobione są tylko najważniejsze rzeczy. Przepraszam. Tak, tutaj wychodzenie jest dosyć e, tricky. Robione są tylko absolutnie najważniejsze rzeczy, e, typu podlewanie, przycinanie tego, co naprawdę trzeba ściąć, e, zgrabianie żołędzi, żeby nam tutaj wszystkiego nie zasypia- zasypały. A poza tym, <clears throat> no to jest po prostu zdziczały. <laughs> Ale no ma to swój urok, ma to swój urok. Um, nie wygląda to też jakoś tak najgorzej. O, i śliniaczek. Cześć, śliniorku. Śliniak się ostatnio e, lepiej dogaduje z kociokami. E, a w szczególności sobie e, ulubiła Morcika i one ją e, fantastycznie witają, jak ona wraca. Zaraz wam zresztą pokażę, skoro już przyszła. O, jakiś paluch się oczywiście wcina. Moja ręka. E, trawnik wygląda całkiem nieźle. Ostatnio w ogóle nie puszczamy kosiarki, bo ze względu na to, że cały czas trzeba coś podlewać, to mi się nie chce totalnie zwijać tych wszystkich szlauchów. No i one sobie tak leżą. <laughs> Przy kosiarce trzeba je zwijać, więc też jest koszony po prostu raz na tydzień zwykłą kosiarką. Teraz jak wyjeżdżam, to pewnie je zwinę, a chociaż nie, wiecie co, bo Tomasz zostaje i Tomasz będzie miał e, zadanie podlewania ogrodu. A może sobie coś tutaj jeszcze zobaczymy. Będzie miał za zadanie podlewać ogród. Um, <laughs> mam nadzieję, że będzie to robił, bo nie zapowiadają żadnego specjalnego deszczu. Coś tam jest zapowiedziane na wtorek, ale to jakieś dwa mililitry e, dosłownie. E, tutaj w ogóle zmieniłam tą rabatę. Nie wiem, czy pamiętacie, tutaj była taka zdziczała rabata e, i tam z tyłu był bluszcz. I co tutaj jeszcze były? A, były jakieś sadźce, które tam średnio rosły. I teraz tam posadziłam z tyłu, no teraz tego nie zobaczymy, ewidentnie muszę je podlać. Posadziłam hibiskusy w różnych kolorach, ale no to w różnych, w odcieniach fioletu, różu i błękitu. Zobaczymy, powinno to fajnie wyglądać. Poprzesadzałam anabelki z innych części ogrodu, które już tam nie rosły. Znaczy nie chciały rosnąć, bo tam się już zrobiło dla nich za sucho albo po prostu za mało miejsca. Nie widać tego teraz niestety, ponieważ one są poprzycinane praktycznie do ziemi. Zamówiłam też tutaj Kilka pierisów, które też są jeszcze malutkie. Mam nadzieję, że podrosną. Eee, co jeszcze? Anemony. Tutaj mi została jakaś taka fali, fajna ta bazylia krzewiasta, więc no trochę przemodelowana, jeszcze tu trzeba dosadzić. No w tym roku <laughs> nie będzie wyglądała fantastycznie, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku już będzie, już będzie tutaj naprawdę fajnie. Śliniak oczywiście mędząco płacząca. Bardzo mi się podobają te begonie, które dostałam od Proven Winners. Um, co prawda one są czerwone, więc tak średnio, wiecie, w tym różowo-fioletowo-niebieskim ogrodzie, ale są po prostu nie do zabicia. Zobaczcie, obok posadziłam jakieś pelargonie i tutaj jeszcze były super tunie jazzberry. I biorąc pod uwagę, że <laughs> ostatnio mnie tu mało bywało, to wszystko padło, oprócz tych begonii, które się mają po prostu no wyśmienicie. Więc w przyszłym roku sprawdzę, może są z tej odmiany jakieś inne kolory i chyba je zamówię. No i tak, w miarę dobrze tutaj wszystko rośnie. Dzięki temu, że było odchwaszczone bardzo mocno na początku wiosny i później w czerwcu, no to nie ma jakichś straszliwych chwastów. Sieje się tylko olszyna, która jest wkurzająca, bo no, ciężko ją usunąć, ale też tego nie ma a, dosyć dużo. Jak widać, wrzosów nie przycięłam i teraz wyglądają koszmarnie. No ale cóż, ja w ogóle ten <laughs> sezon już spisałam na straty, bo jedna rzecz to jest to, że ja totalnie nie mam czasu, a druga rzecz to jest to, że po prostu ten sezon jest beznadziejny. Albo jest totalna susza, albo są koszmarne deszcze. No i w wyniku tego przede wszystkim mamy wszędzie jakiegoś masakrycznego mączniaka. Ja nie mam czasu pryskać, <laughs> więc też po prostu plaga wszelkiego robactwa. Pryskałam na robaki może ze dwa albo trzy razy. Na u nas to jest za mało. Tak, śliniaku, zaraz cię wpuszczę. Śliniak tak ma, <laughs> ma problem. Brunery jak zwykle wyglądają fantastycznie. Ja uwielbiam brunery, brunery, miodunki, hosty, no totalnie bezobsługowo. <laughs> Róże jak widać niepoprzycinane. Totalnie niepoprzycinane. Tutaj ten nieszczęsny powojnik, który <laughs> wszedł. Wszedł na floksy. Będę musiała z tym zrobić porządek w przyszłym roku. Tutaj pewnie będę musiała część rzeczy w ogóle poprzesadzać. No i zobaczcie. <laughs> Nie przycięło się róży pnącej. To jest New Dawn i ona po prostu rośnie.
Niesamowicie, więc łatwo, <laughs> łatwo naprawdę wymyka się spod kontroli. I tutaj to samo, bo tutaj też jest new dom. Będę miała na pewno dużo cięcia w, na, na późną, późną jesienią. O, tutaj kolejna. No niestety, <laughs> tak jak mówiłam, nie mam czasu po prostu na nic. Całe szczęście, że trawnik wygląda, zobaczcie, całkiem naprawdę fajnie, pomimo tego, że e, nie był nawożony praktycznie od początku lipca. E, pryskany chyba był <clears throat> raz tutaj a, w tym roku, na początku chyba maja, więc e, <laughs> naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Jest to e, mimo wszystko jednak zaleta, e, słuchajcie, tej kosiarki automatycznej. E, ona po prostu mulczuje tą trawę, ta trawa, e, te strzępki tej trawy tutaj e, powodują to, że ten trawnik tak nie wysycha i jednak troszeczkę go nawożą. Więc no jest super. Jest super, naprawdę w tym roku jestem bardzo zadowolona, bo w zeszłym roku on też wyglądał dobrze, ale trzeba było przy nim naprawdę dużo chodzić. <clears throat> No i tak, tutaj mam trochę utrapienia z naszą glicynią, bo ona w tym roku stwierdziła, że e, to chyba jest jedyna roślina e, w ogrodzie, która stwierdziła, że jej ta pogoda naprawdę mega odpowiada. No i po prostu porąbało ją. Naprawdę, zobaczcie, co ona tam robi. Muszę ją <laughs> poprzycinać, bo zaraz nam wejdzie pod dach i wszystko tam rozwali. Muszę ją poprzycinać i poprzyginać, a tak, żeby ona szła tam, gdzie ja chcę, a nie tam, gdzie ona chce, bo zaraz mi tutaj wszystko zamorduje i jeszcze dach rozwali. No a tutaj, no nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. No tak jak mówię, ma to swój <laughs> urok, to, że wszystko jest puszczone, po prostu zostawione samo sobie. E, ładnie wyglądają stokrotki nadal. E, kupiłam już wrzosy, pokażę Wam później, ale <laughs> myślę, że nie będę miała czasu, żeby je posadzić dzisiaj, a jutro wyjeżdżam, więc pewnie zrobię to, kiedy wrócę. A kupiłam, bo były w takiej po prostu dumpingowej cenie, były za połowę tego, co we wszystkich innych sklepach i bardzo ładne, więc o, no żal było nie wziąć. Chodź, śliniak, idziemy do domu. No chodź, śliniaku. Leci, leci śliniakówna, chodź. Chodź, pokażesz, jak się witasz z kotkami. Ach, na tarasie oczywiście jest, widzicie, naturalistyczny pierdolnik. Chodź, chodź. Tutaj jest wystawiona miska dla naszego e, rudego kotka, który nadal przychodzi. No i tak, ona się bardzo ładnie wita z kociakami.
No i nie pokażę, jak się ładnie wita, ale zazwyczaj wychodzą i ją myją. O, za to idzie piesek. <laughs> Nuka nie.
O, pancia wstała.
Tak.
I filmuje wszystko i wszystkich.
Mhm. Misiu, nie goń kotków. Daj buzi Morcikowi. <laughs> O, i właśnie coś poleciało. Coś poleciał, mały kocie. Rrr. Coś tutaj zrobił. O, poprzestawiałe. Poprzestawiałeś? Jakie to dobre stworzonko. Chryste. <laughs> Największa rzecz, nad którą ubolewam ostatnio, to jest e, to, że nie mogę udekorować kominka, ponieważ koty są w wieku nastoletnim i jakiekolwiek tutaj rzeczy, które mogłyby się potłuc, no zostaną zaraz po prostu puh. Więc aktualnie w przerwie pomiędzy pracą a innymi rzeczami, czyli w jakichś piętnastu minutach wolnych, które mi zostają dziennie, myślę nad tym, co by tutaj. Na pewno wymienię wianie, wianek na jakiś bardziej jesienny, ale to jak wrócę, oczywiście. No i coś, czego nie będą mogły zdemolować. Wszystkie absolutnie gałązki, kwiatki, wazony odpadają, więc e, chyba będzie, no nie wiem, pluszowo. Może jeszcze takich zwykłych dyń, wiecie, organicznych, e, nie będą chciały zeżreć. Zobaczymy. Ach, już widzę, co on tam robi. Na litość boską, nie możesz tego pić. Nie. Więc tak, co się wydarzyło? Kotek zaczął pić wodę z jakiejś szklanki z jakimś kwiatkiem, więc profilaktycznie... Tak, wyrzuciliśmy, bo nie wiadomo, co to za kwiatek. Żeby kotek nam później tutaj nie zaniemógł. Więc, gorzej niż z dziećmi, naprawdę. Dwa kocury. W tym wieku to masakra. Jeszcze jakiś rok i się uspokoją, prawda? Prawda. Idę wam pokazać, co tam a, na zewnątrz, na froncie. I jesteśmy na froncie, <laughs> w tak zwanym przedogródku. I co tutaj się wydarzyło? Przede wszystkim wydarzyły się mączliki na supertuniach, które wyglądają dzięki temu tak. Być może zdążę je dzisiaj popsikać i ściąć i jako, że jest ciepluteńko i pewnie będzie cieplutko jeszcze do końca listopada, to one odbiją i jeszcze będą wyglądały ok. Natomiast jak to wygląda? To wygląda właśnie tak. One zaczynają schnąć i nie wiem, czy tutaj zobaczycie, są takie malutkie białe, o, tutaj je widać, takie malutkie białe robaki. To jest mączlik i one uwielbiają supertunie i te supertunie potem zaczynają właśnie w ten sposób schnań. Dużo osób się mnie pytało, Czemu im schną te supertunie, kiedy one je tak podlewa-, podlewają często? Ten mącznik ma to do siebie, mączlik ma to do siebie, że ciężko naprawdę jest tego skurczykowańca zauważyć. Zobaczcie, on też tu wygląda tak jak jakieś po prostu paprochy, a nie robaki. E, więc jeśli ktoś ma coś podobnego i nie wie, co się dzieje z supertuniami, to zapewne jest mączlik. Polecam bliżej obejrzeć e, wszystkie listki, kwiatki i one tam zapewne będą. W tym roku jest po prostu ich jakaś totalna plaga. E, <laughs> zazwyczaj e, zwykły mospilan na nie działa. Oprysk z mospilanu e, i przycięcie tych wszystkich e, gałęzi, które już są oblezione, i wtedy supertunie sobie bardzo łatwo, ładnie odbijają. Wystarczy je podlać, podlać nawozem. No ale tutaj, jak widać, nie było na to czasu, wobec czego, no cóż, jest jak jest. Może dzisiaj mi się to uda, może nie. Jeśli się nie uda, no to pewnie jak wrócę, będą już takie trochę do wyciepnięcia wszystkie te supertunie. No i tutaj mam dynie, które nam urosły w ogrodzie i te rzeczone wrzosy, które zakupiłam za dumpingową cenę. E, oczywiście z całą resztą innych rzeczy. Donice <laughs> od Gardenity dalej wyglądają fantastycznie. No zobaczcie, po prostu każdy, kto przychodzi, to się nimi zachwyca. Fantastyczne są. Jak wrócę, to też postaram się w nich zrobić jakąś taką a, <laughs> bardziej profesjonalną, powiedzmy, aranżację jesienną, a na razie jest tak, wiecie, na szybko. Ławeczka też się sprawdza, więc nie jest źle. Tutaj kolejne supertunie, które szlak był trafił. I mnie też niestety trafia szlak, no bo masakra. Jak nie ma się czasu naprawdę, żeby przy tym wszystkim chodzić, to zaraz, e, zaraz, zaraz przychodzi jakaś plaga. Ale poza tym nie wygląda, nie wygląda źle. Bardzo ładnie w tym roku wyglądają rozplenice. Bardzo ładnie w tym roku wyglądają stokrotki, pomimo tego, że troszeczkę się e, były zdziczały. No i super w tym roku wyglądają róże. Naprawdę fantastycznie. Co prawda już nie kwitną tak ładnie <laughs> jak jeszcze kilka tygodni temu, no ale możecie sobie wyobrazić, że naprawdę był show. Naprawdę był show. Bardzo jestem też zadowolona w tym roku z platanów, bo jeszcze w zeszłym roku one wyglądały, wiecie, tak mm, niespecjalnie, a w tym roku naprawdę, naprawdę się rozrosły. One tutaj rosną, to jest ich drugi sezon tutaj i one naprawdę były takie malutkie, malutkie.
I bardzo szybko urosły. Naprawdę są super. Pomimo tego, że nie mają tutaj jakiejś fantastycznej ziemi, bo tutaj jest praktycznie sam piach, wyglądają naprawdę, naprawdę świetnie. Bardzo dobrze rosną oleandry, no ale to było do przewidzenia, bo <laughs> jak dla oleandrów to pogoda jest fantastyczna. Gorzej z hortensjami, które wyglądają tragicznie i to jest chyba ich ostatni sezon tutaj, bo też już są troszeczkę za duże. Będę je musiała wymienić na jakieś inne drzewka na pniu. Myślę nad czymś zimozielonym, ale może niekoniecznie nad trzmieliną, bo ta estetyka trzmieliny nie do końca mi pasuje. Tutaj jest, <laughs> tutaj jest ta bazylia krzewiasta, o której Wam mówiłam. Ona jest fenomenalna, po prostu nic jej się nie ima. <laughs> Można jej nie podlewać dwa tygodnie, a ona po prostu rośnie, rośnie jak na sterydach. I jeszcze na dodatek po prostu ma ten zapach taki bazyliowy. No jeśli ktoś nie lubi, to będzie dla niego minus, ale mi się strasznie, strasznie podoba i ona wieczorem po prostu pachnie. No niesamowicie. Tę bazylię zamawiałam z Bee Garden. Mam też e, szałwię, która rośnie tam z boku, ale tutaj akurat e, też krzewiastą, ale tutaj akurat nie wygląda tak fantastycznie. Lepiej rośnie na ogrodzie, ale też pachnie fenomenalnie i piękne ma, piękne ma te kwiatostany. No niesamowite. Ktoś się pytał, <laughs> czy używałam ich w kuchni. No nie używałam. Podejrzewam, że się da. Podejrzewam, że się człowiek nie otruje. Sugerując się zapachem, powinno być dobrze. Natomiast jak wiecie, ja nienawidzę gotować, więc e, <laughs> po prostu rosną sobie jako rośliny ozdobne, którymi też de facto są i de facto są jako takie sprzedawane. No, ale są piękne, po prostu piękne. W przyszłym roku mm, planuję zakupić ich więcej, ewentualnie może rozmnożyć. E, zobaczymy, jak one przetrwają zimę, bo teoretycznie powinny, no ale w praktyce to wiadomo, że różnie bywa. No więc nie jest tak źle. Supertunie na, <laughs> supertunie na tarasie wyglądają koszmarnie, a prawdopodobnie dzisiaj je zetnę. I pomyślę nad czymś innym, już <laughs> bardziej jesiennym, bo to jest po prostu, to jest po prostu, to jest po prostu dramat. I powiem wam, że nie aż tak bardzo dobiła je susza, jak jakaś taka ulewa, która trwała przez trzy dni i po prostu totalnie je zalała i wtedy już trafił je szlag. Więc no cóż, jest jak jest. <laughs> Tak jak powiedziałam, ten sezon ogrodowy jest dla mnie trochę stracony.
No, może w przyszłym roku będzie lepiej, trzymajmy kciuki. No i <laughs> troszeczkę mi się udało zrobić. Udało mi się spryskać a, supertunię na tego nieszczęsnego mączlika, a, posadzić część wrzosów, a część <laughs> zabezpieczyłam na czas mojej nieobecności, więc może przeżyją. No ale część się udało. Supertunie spryskane. Te są super, co nie? To są jazzberry. One mają fajny, taki trochę mniej majtkowy kolor niż bubblegamy. Tu jest bardzo nieszczęśliwy kot, który bardzo chciałby mi towarzyszyć, ale niestety to się nie wydarzy, bo jest na e, <laughs> rekonwalescencji. Poza tym jest e, młody i głupi, więc na pewno nigdzie nie zostanie wypuszczony na ogródek. Tutaj cze- też część wrzosów. E, to są dynie, <laughs> które nam wyrosły z tego, co tam wyrzuciłam w zeszłym roku, wiecie, bo ja e, nic nie robię z tymi pestkami dyni, tylko po prostu jak zaczynają gnić, to je e, rzucam na takie dyniowisko, <laughs> przysypuję ziemią i potem rosną. I tyle. Więc no nie jest źle. Na froncie jest trochę gorzej, też tam posadziłam trochę wrzosów. Już nie mam siły, sorry, żeby wam to dzisiaj pokazywać, bo tym bardziej, że to pięknie nie wygląda. A tak to tutaj nie jest najgorzej. Podlewam przed wyjazdem, bo tak jak mówiłam, u nas jest totalna susza. Tam jeszcze, o, też mi się udało posadzić wrzosiki. Więc e, no jest całkiem przyzwoicie, biorąc pod uwagę, że nic się prawie tutaj e, nie robi ostatnimi czasy. No tylko kot jest po prostu niepocieszony. <laughs> Kocie, powiedz papa. Ojej, jej, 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 no dramat. Tak, i tym samym mówimy Wam do widzenia. Odmeldowuję się, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu mi się uda coś skręcić. Zobaczymy, jak to, zobaczymy, jak to wyjdzie.